Ona po prostu chciała kochać. To nie była gra, manipulacja ani próba uwięzienia kogokolwiek. Po prostu oddała się. Całkowicie. Z szczerymi wiadomościami, czułymi gestami, stałą obecnością, myśląc, że to wystarczy, aby zostać zaakceptowaną. Ale on zaczął się dystansować, mniej odpowiadać, znikać bez wyjaśnienia. To połączenie, które wydawało się tak intensywne, nagle zamieniło się w ciszę. I została, próbując zrozumieć, co zrobiłem źle. Czy posunąłem się za daleko? Czy cię przestraszyłem? Prawda jest taka, że wiele razy, gdy kobieta kocha intensywnie, nie przeraża cię nadmiarem. Przeraża cię prawdą, którą niesie. Z powodu głębi. Z powodu niewidzialnej siły kogoś, kto jest emocjonalnie obudzony. I ta kobieta, nie wiedząc o tym, dotyka punktu, z którym zranione męskie ego nie wie, jak sobie poradzić. Wrażliwości. Carl Jung powiedział, że ego jest konstrukcją, która próbuje chronić człowieka przed wszystkim, co jest nieznane i zagrażające w nim samym. Więc kiedy kobieta podchodzi do niego szczerze, bez masek, bez filtrów, bez obrony, staje się niebezpiecznym lustrem. Niebezpiecznym nie dlatego, że jest toksyczna, ale dlatego, że zaczyna pokazywać to, co on całe życie próbował ukryć. Jego rany, jego emocjonalną niedojrzałość, jego trudności w utrzymaniu prawdziwej więzi. On nie ucieka od ciebie. Ucieka od tego, co w nim aktywujesz. Miłość, kiedy jest czysta, nie wymaga, ale wymaga emocjonalnej obecności, a wielu mężczyzn nie zostało nauczonych, jak sobie z tym radzić. Zostali wyszkoleni, aby stawiać opór, podbijać, dominować, ale nie otrzymywać, nie pozostawać, nie budować razem. Więc im więcej dajesz z siebie, tym bardziej on popada w kryzys. A jeśli jego ego przejmuje kontrolę, zrobi to, co potrafi. Ucieknie. Nie dlatego, że jesteś zbyt silna, ale dlatego, że on jest wciąż zbyt mały w stosunku do tego, co oferujesz. Czy słyszałaś kiedyś zwrot: wydawał się taki dojrzały, dopóki nie podeszłaś za blisko? To nie przypadek. To ego w akcji. Według Carla Junga ego jest jak skorupa stworzona, by podtrzymywać wizerunek, jakim dana osoba się uważa. Bariera między prawdziwym ja a światem. A u mężczyzn struktura ta jest zwykle wykuwana pod ideałami siły, kontroli i niezniszczalności. Ale mało kto mówi. Za bardzo sztywnym ego prawie zawsze kryje się przestraszony chłopak. Przerażony własnymi uczuciami. Przerażony myślą, że nie jest wystarczająco dobry.
Przerażony możliwością bycia naprawdę zauważonym. A co się dzieje, gdy ty, świadoma kobieta, zaczynasz dotykać tego centrum? Gdy pokazujesz, że jesteś obecna, czuła, stała. Zagrażasz wszystkiemu, co zbudowało jego ego, by nie czuł się słaby. Twoja czułość staje się dyskomfortem. Twoja miłość staje się ciężarem. Twoja obecność zaczyna przeszkadzać. Nie dlatego, że robisz coś złego, ale dlatego, że zna tylko związki, w których ma kontrolę emocjonalną. A jego poddanie się to zaburza. Męskie ego widzi prawdziwe więzi jako rodzaj lustra. Lustra, które odbija wszystko, czego unikał. Ból odrzucenia w dzieciństwie. Brak zdrowych odniesień do uczuć. Wrażliwość, którą nauczył się ukrywać. Dlatego, gdy kobieta szczerze się poddaje, aktywuje to, czego on najbardziej się boi. Dekonstrukcję tego, kim udaje, że jest. To prawda, o której prawie nikt nie mówi. Mężczyźni z kruchym ego nie boją się intensywnych kobiet. Boją się całych kobiet, ponieważ cała kobieta wymaga obecności, spójności, prawdy. A ego nie wie, jak to dostarczyć. Wie tylko, jak negocjować, udawać, znikać, gdy jest konfrontowane. Więc ucieka. Ale nie ucieka od twojej miłości. Ucieka od wewnętrznego rozwoju, którego ta miłość wymaga. I wtedy pytasz siebie, dlaczego on nie został, skoro wszystko, co mu dałem, to miłość? Odpowiedź jest surowa, ale wyzwalająca, ponieważ byłeś zbyt wielką miłością dla ego, które wciąż toczyło wojnę z samym sobą. Myślałaś, że jeśli oddasz się szczerze, on zrozumie. Wierzyłaś, że jeśli okażesz uczucie, poczuje się bezpiecznie. Ale stało się odwrotnie. Odsunął się, stworzył bariery, wymyślał wymówki albo, co gorsza, sprawił, że uwierzyłaś, że jesteś zbyt intensywna. Ale niewypowiedziana prawda jest taka. Twoje oddanie siebie dotknęło starej rany. Carl Jung powiedział, że podświadomość przechowuje wszystko, czego świadomy umysł nie potrafi przetworzyć. A to obejmuje ból z dzieciństwa, nierozwiązane odrzucenia, odrzucone uczucia i stłumione traumy. Kiedy kobieta oddaje się z czystością, obecnością i głębią, ona dotyka tego miejsca bezpośrednio. Nie zaoferowałaś tylko uczucia, zaoferowałaś akceptację. A ten rodzaj miłości jest rozbrajający, ponieważ mężczyzna, który nosi w sobie głęboką ranę, jest zwykle przyzwyczajony do płytkich relacji, do gier emocjonalnych, do kobiet, które rzucają mu wyzwanie tylko na powierzchni.
On wie, jak na to zareagować. Ma strategię radzenia sobie z tą dynamiką, ale nie ma obrony przed prawdziwą miłością. Przeciwko kobiecie, która patrzy mu w oczy i widzi coś więcej niż postać. Przeciwko kobiecie, która mocno go trzyma i mówi: jestem tutaj. Ta obecność wyzwala wspomnienia, o których wolałby zapomnieć, jak porzucenie w dzieciństwie, jak ból bycia emocjonalnie zaniedbanym przez osobę przywiązaną, jak wstyd z powodu zbytniego zapotrzebowania na kogoś i bycia ignorowanym. Więc nie zdając sobie z tego sprawy, postrzega siebie jako małego w twojej obecności. I aby chronić tę wewnętrzną kruchość, atakuje, albo się wycofuje, albo próbuje cię umniejszyć, nie ze złośliwości, ale z emocjonalnej samoobrony. Oddajesz siebie, a on się boi. Pokazujesz siebie, a on czuje się odsłonięty, kochasz, a on ucieka. Nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że miłość, którą mu ofiarowujesz, wymaga od niego uzdrowienia tego, co przez całe życie próbował ukryć. I czy wiesz, jaka jest ironia w tym wszystkim? Kobieta, która mogłaby go najbardziej uzdrowić, to właśnie ta, którą rani, ta, którą odrzuca, ta, którą traci. Ile razy zastanawiałaś się, czy nie przesadzasz? Czy może nie jesteś zbyt wymagająca, zbyt intensywna, zbyt dobra? Ta wątpliwość nie narodziła się w tobie. Została zasiana. Zasiana przez mężczyznę, który nie wiedział, jak cię kochać. Przez społeczeństwo, które obwinia kobiety za zbytnie uczucia. Przez kulturę, która przekształca kobiece uczucie w ciężar, a poddanie się w słabość. Ale oto prawda, którą należy powiedzieć. Nie byłaś zbyt duża. To on był tym, który był zbyt mały dla kobiety, którą już się stałaś. Carl Jung mówił o procesie indywiduacji jako o drodze do stania się tym, kim naprawdę jesteś. A kiedy kobieta rozpoczyna tę drogę, naturalnie staje się głębsza, bardziej przebudzona, bardziej połączona ze swoją własną duszą. I to przeszkadza, ponieważ takie kobiety nie akceptują okruchów, nie zadowalają się połowiczną obecnością, nie ściszają głosu, by dopasować się do ciasnych relacji. Domagają się prawdziwej obecności. Nie krzykiem ani szantażem, ale prostym faktem bycia tym, kim są. A to jest nie do zniesienia dla mężczyzny, który wciąż żyje pod kontrolą zranionego ego. Na początku może być nawet oczarowany, ale potem zaczyna czuć się mały, zaczyna rywalizować z twoim światłem, aby być dręczony twoim bezpieczeństwem, aby umniejszyć cię, próbując poczuć się wielkim.
Ale to nie ty byłeś problemem. To było lustro, które reprezentowałeś. Lustro, które pokazało mu wszystkie części, na które wciąż odmawia spojrzenia. Chciałeś zostać wybrany, ale zostałeś odrzucony. Zamiast pytać siebie, co jest z tobą nie tak, może nadszedł czas, aby zrozumieć, on po prostu nie miał emocjonalnej struktury, aby dotrzymać ci kroku. Bo nie każdy mężczyzna jest gotowy na całą kobietę. Kobieta, która czuje, myśli, mówi, marzy, pragnie i nie cofa się ze strachu przed porzuceniem. Nie byłaś zbyt wiele, byłaś wystarczająca, a on był wciąż za mały na miłość, którą musisz dać. Jest coś świętego w miłości, którą oferuje świadoma kobieta. To nie jest tylko troska, to nie jest tylko obecność, to jest uzdrawianie. Ale nikt ci nie powiedział, że miłość, która uzdrawia, również stawia czoła. Kiedy kochasz zranionego mężczyznę z prawdą i całością, aktywujesz w nim nie tylko pragnienie, ale kryzys. Kryzys bycia widzianym. Kryzys niemożności ucieczki od siebie. Carl Jung nauczał, że nieświadomość próbuje się zamanifestować, kiedykolwiek znajdzie na to przestrzeń. A zdrowa, intuicyjna i współczująca kobiecość jest tą przestrzenią. Dlatego zamiast podziękować ci za twoje poddanie się, denerwuje się. Zamiast powitać twoje uczucie, ucieka. Ponieważ kobiecość, która wita i zauważa wszystko, jest tą samą, która zmusza go do stawienia czoła częściom, które wolałby ukryć. Cała kobieta patrzy na niego i widzi zranionego chłopca. Ona kocha go nie za to, kim udaje, że jest, ale za to, kim naprawdę jest. A ten rodzaj miłości paradoksalnie może wydawać się zagrożeniem. Nauczył się, że aby zostać zaakceptowanym, musi być silny, zimny, nietykalny. I nagle staje twarzą w twarz z kobietą, która widzi jego ból, która nie boi się jego milczenia, która nie jest pod wrażeniem jego dystansu. Ona nie gra w gry, ona nie błaga. Ona po prostu pozostaje obecna, a ta obecność sama w sobie rozbraja wszystko. Zraniony mężczyzna, gdy nie jest gotowy, aby się przekształcić, interpretuje tę obecność jako inwazję, jako pułapkę. A ego krzyczy: uciekaj! I ucieka, nie od kobiety, ale od tego, co przebudzona kobiecość mu robi. Dekonstruuje, konfrontuje, przekształca.
Dlatego tak wiele świadomych, kochających, emocjonalnie dojrzałych kobiet przeżywa historię bólu z niedojrzałymi mężczyznami. Ponieważ miłość, którą oferują, jest ponad strukturą, którą wciąż muszą otrzymać. Ale błąd nie leży w kochaniu. Błąd polega na tym, że umniejszasz swoją wartość, aby zdobyć akceptację tych, którzy wciąż nie wiedzą, co zrobić z tak wielką miłością. Powiedział, że byłaś zbyt silna, że wywierałaś zbyt dużą presję, że byłaś zbyt intensywna. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zdasz sobie sprawę. Nie bał się ciebie. Bał się tego, co w nim budziłaś. Carl Jung powiedział, że kiedy ktoś wywołuje w nas intensywne reakcje, to nie jest to przypadek. To dlatego, że ta osoba dotyka czegoś nieświadomego, ukrytego, nierozwiązanego. I ty to zrobiłeś. Problemem nie była twoja obecność. Chodziło o to, że kiedy był w pobliżu, zaczął czuć. A uczucie dla mężczyzny przyzwyczajonego do emocjonalnej ochrony jest odpowiednikiem bycia nagim w środku tłumu. Uaktywniłaś jego wrażliwość, jego prawdę, jego zagubienie, jego pragnienie poddania się i panikę utraty kontroli. Nie bał się, że się zbliżysz, ale że się rozpadnie, ponieważ kiedy naprawdę kogoś kochasz, nie da się utrzymać nienaruszonych swoich obron. I zbudował życie oparte na obronach. Może został odrzucony przez matkę, albo ignorowany emocjonalnie w dzieciństwie. Może nauczono go, że silny mężczyzna to mężczyzna, który nie czuje, ale ty przybyłeś inaczej. Ze spokojnym spojrzeniem, otwartymi dłońmi i dostępną klatką piersiową. Bez wymagań, bez gier, bez manipulacji. I to rozmontowało wszystko, co uważał za bezpieczne, więc uciekł, racjonalizował. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, może nawet znalazł inną kobietę. Lżejszą, łatwiejszą, mniej prawdomówną, ale w głębi duszy nie uciekł od związku, uciekł od spotkania z samym sobą, które odbywało się za twoim pośrednictwem. To jest paradoks prawdziwej miłości. Przyciąga i przeraża. Witamy i konfrontujemy. Uwalnia i rozbiera. I musisz to zrozumieć, żeby nie obwiniać siebie. To nie ty spowodowałeś separację. To jego strach przed patrzeniem w lustro odzwierciedlał twoją cichą obecność. Czy nadal myślisz o nim jako o właściwym człowieku w złym czasie? Jak o kimś, kto po prostu potrzebował czasu? Jak o kimś, kto głęboko cię kocha, ale nie wie, jak to okazać? Uważaj. To nie jest głos twojego serca. To głos twojej rany przebrany za nadzieję. Carl Jung powiedział, że to, z czym nie zmierzymy się w sobie, okaże się przeznaczeniem.
I wiele razy zamiast kochać kogoś takiego, jakim naprawdę jest, trzymamy się tego, kim według nas mógłby być. Nie jesteś z nim uwięziony. Jesteś uwięziony z wersją tej osoby, którą stworzył twój umysł, aby usprawiedliwić twój ból. Ta wersja byłaby idealna, gdyby dojrzeli, gdyby cię wybrali, gdyby nie uciekli. I tu zaczyna się emocjonalne więzienie. Zaczyna się żyć pomiędzy rzeczywistością, która cię rani, a fantazją, która cię koi. Idealizujesz, by przetrwać. Tworzysz wyimaginowanego go, który uniemożliwia ci pójście dalej. A tymczasem on również karmi swoją własną iluzję, że był ofiarą kobiety, która była zbyt intensywna. Miłości, która nie miała być teraz. Oboje uciekają. Trzymasz się przyszłości, która nigdy nie nadeszła. On ukrywa się przed prawdą, z którą nie chce się zmierzyć. Ale w głębi duszy ani ty go całkowicie nie kochałaś, ani on cię naprawdę nie znał. Ponieważ kiedy idealizujemy kogoś, przestajemy kochać prawdziwą osobę i zaczynamy kochać odbicie tego, czego myślimy, że potrzebujemy. I to nas powstrzymuje, ponieważ za każdym razem, gdy wraca, myślisz, że się zmienił. Za każdym razem, gdy znika, mówisz, że to strach przed miłością. Za każdym razem, gdy cię ignoruje, wierzysz, że to jego zagubienie. Ale prawda jest prostsza i okrutniejsza. On jest dokładnie tym, kim się okazał. To ty próbujesz go uratować, tworząc obraz, który stworzyłaś. I to ten obraz, nie on, powstrzymuje cię przed pójściem dalej, bo nie chcesz go stracić. Ale może musisz pozbyć się iluzji, którą stworzyłaś na jego temat, aby w końcu odnaleźć siebie.